Według szacunku Krajowego Zrzeszenia Producentów Rzepaku i Roślin Białkowych w sezonie 2016-2017 zasiano ponad 900 tysięcy hektarów. Wzrost powierzchni zasiewów mniej więcej około 10% uwarunkowany był korzystną relacją do ceny pszenicy w okresie żniw 2016. Według informacji uzyskanych od członków zrzeszenia właściwie prawie cała powierzchnia zasiewów przezimowała pozytywnie. Oceniamy, że 5 do 7% powierzchni zasianej jest słabych, ale to wynikało raczej z gorszych wschodów na jesieni, no i być może punktowych również jakichś zjawisk pogodowych. Także w połowie maja oceniamy te plantacje na dobre i bardzo dobre. Szacowany zbiór, który to zawsze jest bardzo trudno, ale na dzisiaj można byłoby powiedzieć, że wszystko wskazuje na to, że przekroczymy zbiory na poziomie 3 milionów ton. W tej chwili można zawierać kontrakty na sprzedaż tegorocznych zbiorów na poziomie 1500-1530 zł. Wydaje się, że ta cena może być korzystna, gdyż oceniamy, że zarówno w Polsce, jak i w tych wiodących krajach europejskich, które decydują o podaży rzepaku, czyli w Niemczech i Francji, w większości przypadków te plantacje również wyglądają dobrze, więc ten globalny zbiór w Europie może być zbliżony do średnio wieloletniego, czyli przekraczający 20 milionów ton. I to oczywiście przy obecnym kursie złotówki w stosunku do euro determinuje cenę. Nauczyliśmy się przez ostatnie lata, że warto sobie zabezpieczyć cenę, przynajmniej dla części potencjalnych zbiorów. Większość, zwłaszcza większych producentów rzepaku to robi. W tym sezonie można było już nawet w pewnym momencie zawrzeć kontrakty na cenie 1700 zł, co pokazuje praktyka, że to była bardzo dobra cena. Oczywiście był to moment, kiedy jeszcze rzepakowi groziło wiele ryzyk, więc świadomie ktoś podjął ryzyko zawarcia takiego kontraktu, no i jak okazuje się wygrał. Warto sobie zabezpieczyć cenę zawsze w momencie zbioru, wtedy kiedy ta podaż jest stosunkowo duża. No, firmy handlowe wykorzystują w pozytywnym tego słowa znaczeniu tą sytuację i będą starały się zrobić tą cenę jak najniższą. Także mając jakąś większą partię rzepaku, warto mieć zagwarantowaną cenę, żeby nie być zmuszonym do sprzedawania w momencie największej podaży na rynku.